Witajcie w tym poradniku. Spróbujemy dodać deszcz, stworzyć taką dramaturgię na zdjęciu, które, jak widzicie, jest dosyć pogodny. To zdjęcie akurat pobrałam z DeviantArtu. Tam jest taka kategoria zdjęć stokowych dostępnych bezpłatnie do użytku niekomercyjnego. Możecie też zastosować dowolne zdjęcie z jakiejś swojej kolekcji bądź znalezione gdzieś na innych bankach. Najlepiej moim zdaniem wybrać taką fotografię, gdzie jest widoczna pełna sylwetka człowieka, dlatego że będziemy później robić odbicie, które no, przydaje się, jest dosyć efektowne właśnie w tych zdjęciach z deszczem. I będziemy potrzebować też chmury, na przykład coś, coś w tym stylu, takie chmury burzowe. I zaczynamy od przerobienia zdjęcia na czarno-białe, na przykład metodą desaturacji w ten sposób. A następnie przeciągamy chmury na plik ten docelowy. Na razie sobie zostawimy tutaj. I warto też zacząć wszystko od tego, żeby tą postać człowieka wyselekcjonować z tła. To możemy też zrobić dowolnymi metodami, tak jak jakimiś waszymi ulubionymi, na przykład możemy to zrobić przy pomocy szybkiego zaznaczania. Oczywiście nie musi to być super dokładnie, bo to będzie nam potrzebne wyłącznie do odbicia. Mm, tak, i na przykład teraz, jeśli trochę nam za dużo tutaj to wyszło, chcemy to poprawić, to wystarczy wcisnąć lewy alt i przeciągamy mniej więcej tą stronę. Tak. I jeszcze tutaj na środku między nogami. Możemy też troszeczkę zmniejszyć ten pędzel, żeby było wygodniej. Ok.
I tworzymy nową warstwę. Ją sobie tutaj zostawimy, możemy ją nazwać człowiek. Czyli mamy tło, człowieka i mamy warstwę chmur. To sobie też nazwiemy chmury. I teraz przyciągamy chmury w dół i przy pomocy takiego dużego pędzla miękkiego delikatnie tam wymazujemy w ten sposób. O, coś takiego. Teraz tak, najlepiej by było, gdybyśmy całość jeszcze troszeczkę przyciemnili, żeby był lepszy kontrast, na przykład przy pomocy poziomów. Tutaj też nie można z tym przesadzać, także to robimy umiarkowanie, w umiarkowany sposób. Okej. I teraz spróbujemy dodać deszcz. W tym celu tworzymy nową warstwę. Bierze, wybieramy kolor czarny, następnie wypełnienie. O, i wchodzimy w opcję filtr, następnie szum, dodajemy szum i tutaj wybieramy maksymalną wartość, przy czym warto zaznaczyć, żeby ten szum był monochromatyczny, tak? Następnie jeszcze raz wchodzimy w filtr i wybieramy opcję poruszenia, tak, w rozmyciu. No, na przykład wybieramy sobie kąt, pod którym ma padać tam siedemdziesiąt stopni na przykład i odległość tam około dwieście. Teraz wybieramy obraz, następnie znów bierzemy poziomy i próbujemy mm, zrobić to w ten sposób, żeby krople deszczu, te białe, były w miarę nie tak mocno widoczne. O, na przykład coś takiego. Um, teraz tutaj nam się od góry porobiły takie w wyniku tego filtru poruszenia, więc rozciągamy. To wychodziło nam poza kadr. I teraz klikamy opcję przenikania. Na tej warstwie wybieramy ekran i mamy już coś takiego.
Tak. Teraz dobrze będzie powtórzyć z dwa razy co najmniej tą operację, dlatego że krople deszczu, jeśli padają, one padają w różnych kierunkach. Czyli znów robimy szum, możemy go troszkę tam zmniejszyć, żeby to było różnorodne. Znów wybieramy poruszenie i na przykład wybieram teraz kąt sześćdziesięciu stopni z mniejszą odległością kropel. Wchodzimy znów w obraz, dopasowanie, poziomy. Mhm. Też tutaj to pamiętajmy o tym, żeby to rozciągnąć leciutko. I znów dajemy ekran. O, i widzicie teraz te krople, one mm, trochę inaczej już wyglądają. Jeszcze raz zróbmy jeszcze jedną taką szybką warstwę. <clears throat> Rozmycie, poruszenie. Ok. To rozszerzmy leciutko. Mhm. No dobra. Teraz jak widzicie, tego deszczu nam się porobiło bardzo dużo. I wygląda to oczywiście nienaturalnie. Co z tym musimy zrobić? Najlepiej na tych wszystkich trzech warstwach tworzymy sobie maski przy pomocy tego przycisku i zaznaczając każdą maskę wchodzimy w opcję filtr, a następnie renderowanie i klikamy chmury. Tak robimy trzy razy. Tak. O, teraz już mamy tego troszeczkę mniej. Jest bardziej tak e, różnorodnie. Możemy troszeczkę się też pobawić z, z opcją krycia tych kropel. To nie musi być na sto procent wszystko. W zależności od tego, jaki chcecie ten efekt osiągnąć. Radziłabym tutaj zachować umiar, więc z tym deszczem też nie przesadzajmy. Myślę, że tak mniej więcej będzie w porządku. Ok, więc mamy deszcz.
E, teraz przydałoby się zrobić jeszcze coś, e, z podłożem. <clears throat> I teraz tak, najlepiej to będzie zrobić w ten sposób. Zaznaczamy opcję tła. Em, duplikujemy tą warstwę. I teraz mając zaznaczoną tylko tą warstwę, wchodzimy w opcję Galeria Filtrów i wybieramy z opcji szkic, um, relief. O, to nam się troszeczkę za, za dużo zaznaczyło. Mm, tutaj w opcji szczegóły dajemy maksymalnie, maksymalną wartość piętnastu i nie wygładzamy nic. Ok. No, tak jak mówiłam, troszkę tutaj przesadziłam z tym zaznaczeniem, ale to możemy szybciutko sobie zmienić, tak żeby właśnie było to tylko na, na tym podłożu. <clears throat> Teraz, e, wybieramy opcję, e, ekranu, ekranu, roz-, rozjaśnianie, rozjaśnianie, przepraszam, rozjaśnianie najlepiej to będzie. I to sobie troszeczkę, e, mniej więcej musimy ustawić w taki sposób, żeby też to nie było sztucznie, czyli nie na setkę, ale mniej więcej gdzieś tak na, w tym przypadku myślę te dwadzieścia pięć procent wystarczy. A co nam to daje? Daje nam to tutaj efekt, y, mo-, mokrych, y, mokrej nawierzchni, tak? To mniej więcej taka jest różnica. Em, co tutaj możemy jeszcze zrobić? Zaznaczam sobie naszego człowieka, ja go tutaj jeszcze zduplikuję, bo będę, potem będę chciała Wam pokazać coś jeszcze. E, I teraz, mając zaznaczoną tą postać, klikamy najpierw lewym przyciskiem, następnie prawym i wybieramy obróć o sto osiemdziesiąt stopni, a następnie odbij w poziomie. I przyciągamy go niziutko, tak żeby stworzyło się idealne, e, idealne odbicie. Teraz na przykład jeśli tutaj mamy taką przestrzeń, możemy, trzymając lewy kontrol, troszeczkę dociągnąć to odbicie. Ono nie musi być super idealnie, e, proste, bo zaraz Wam pokażę, co będziemy robić. Mm, teraz wybieramy opcję pomnóż i też troszeczkę tym cieniem się bawimy. E, I żeby to też nie było takie sztuczne, wybieramy tutaj z menu opcję smużenia.
Mhm. I mając na przykład taki pędzel, możemy lekko e, to odbicie tak poszarpać według uznania, tak jakby się to odbijało po prostu na wodzie, na mokrych tych stopniach. Mhm. A teraz właśnie tą warstwę najlepiej będzie przeciągnąć, myślę, pod, o właśnie, pod tą warstwę. Ja tutaj może też ją nazwę. Mm, To nazwijmy sobie powierzchnia. Tak, czyli najpierw odbicie i na tym jest ok. I teraz <clears throat> już w miarę to wygląda dobrze. Abym jeszcze tylko tutaj może na tej postaci e, dodała trochę cienia, który by mm, imitował mokre ubranie. To tak musicie na, bardziej na wyczucie zrobić. O, jego włosy też powinny być tutaj w miarę trochę ciemniejsze od reszty. Mhm. Um. I teraz ja bym jeszcze proponowała wejść na tą warstwę całego tła, czyli tutaj, gdzie mamy ocean. I to jeszcze mimo wszystko trochę e, przyciemnić, też nie za mocno. A następnie przy pomocy rozjaśnienia w takich punktowych miejscach <clears throat> rozjaśnić e, tą wodę, dlatego że chmury w niektórych miejscach, o, przenika przez nie słońce i to będzie wyglądało bardziej naturalnie. Tutaj możemy w sumie, ok, zrobić coś takiego. <clears throat> Teraz możemy jeszcze trochę ten obrazek dopracować.
Pod warstwą chmur stworzymy sobie nową warstwę i przy pomocy białego, takiego grubego też pędzla, trzymając shift, stworzymy sobie taką jedną linię, to będzie nasza mgła. Damy tutaj takie niskie krycie. O, mniej więcej w ten sposób. I przeniesiemy ją tylko pod naszą postać. O, czyli tam do drugiego planu. Możemy sobie zobaczyć, jaki, jak to by było, jaki efekt by był najlepszy. No, ja myślę, że ten horyzont mimo wszystko powinien być widoczny. <clears throat> I teraz możemy jeszcze zrobić coś w rodzaju takiego filtru filmowego. Mianowicie zaznaczamy teraz cały dół oprócz chmur. Scalamy wszystko jako jedno. Tworzymy sobie kopię tego obrazu i wchodzimy w filtr, galerię, następnie w szkic i siatkę pęknięć na filmie. Oj, zaraz tylko właśnie musimy wybrać, żeby czarny był głównym kolorem. I tutaj możemy trochę się pobawić z tymi parametrami. Ja proponuję niską gęstość i ten poziom pierwszego planu mniej więcej, o tak na dwadzieścia dwa punkty może być ustawiony. I później przy pomocy rozjaśnienia bądź o, ekranu może lepiej tak to będzie wyglądało. Na, na zdjęciu pojawiły nam się takie plamki, które mogą imitować krople deszczu, także, które mm, padają po prostu na całe zdjęcie. To wtedy to już bardziej przypomina tak naprawdę mm, szkic bądź taką graf-, grafikę niż jest oryginalne zdjęcie, dlatego to już zostawiam jakby Wam. Ja sobie zostawię. I teraz możecie sobie zobaczyć, jak wygląda nasze zdjęcie już po dodaniu tych wszystkich efektów i przed. Tak, także niskim kosztem i szybko w zasadzie można dodać do zdjęcia fajne, ciekawe efekty, które dodadzą mu więcej dramaturgii.